Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiali na temat pobytu Cezarego Baryki w Nawłoci. Jest to jedna z części Przedwiośnia i chyba dosyć atrakcyjna z różnych punktów widzenia. Nie mamy tam zbyt wielu dramatycznych, brutalnych bądź też jakichś takich naturalistycznych wręcz opisów, którymi bardzo lubił epatować Żeromski w pierwszej części Przedwiośnia. Mamy za to całkiem sympatyczny wgląd w życie polskiego ziemiaństwa, które to polskie ziemiaństwo jednak finalnie nie pokazuje się z najlepszej strony. No ale zacznijmy od początku. Cezary Baryka trafia do Nawłoci, ponieważ ratuje życie młodemu Hipolitowi Wielosławskiemu i Hipolit Wielosławski jako bardzo bogaty młody człowiek postanawia okazać wdzięczność swojemu koledze, przyjacielowi i zaprosić go do rodzinnej miejscowości, do Nawłoci właśnie. Wielosławscy to jest taka typowa ziemiańska rodzina. Gdybyśmy sobie przypomnieli teraz arystokratów opisanych w Lalce, to teraz sobie wyobraźmy tych arystokratów tylko żyjących nie w warszawskiej kamienicy, ale żyjących gdzieś tam na prowincji. I to są właśnie Wielosławscy. Potężna, bardzo bogata rodzina, która jest całkowicie impregnowana, tak, czyli zabezpieczona przed dopływem różnego rodzaju niebezpiecznych wibracji, które dzieją się albo które mają miejsce w historii Polski. Cezary Baryka, gdy przybywa do Nawłoci, czuje się oszołomiony, czuje się wręcz zdezorientowany radością, bliskością, sympatią, która zostaje mu okazana. Po raz pierwszy od momentu, kiedy miał jeszcze dwoje rodziców, Cezary Baryka poczuł, że ma rodzinę. Tak? Traktuje się go jako członka rodziny. A więc Cezary Baryka odnajduje swoje miejsce na ziemi. Bardzo ciekawie wyglądają nam tam takie niemalże obrzędy, które mają miejsce ku czci panicza, który właśnie wrócił z wojny. Wszyscy służący wychodzą na podwórko, śmieją się, strzelają batami. Najstarszy ze służących, niejaki Maciejunio, taki taki powiedzmy, że majordomus, który kręcił całym tym ruchem służących wewnątrz dworku, jest szczerze wzruszony. To chyba Żeromski trochę starał się wykpić taki sposób widzenia rzeczywistości, jaki pokutował u tych wyższych elitarnych warstw w polskim społeczeństwie. To znaczy te wyższe warstwy wierzyły szczerze w to, że służący, że ci pracownicy rolni, że chłopi nawet są, no, posłużę się mocnym słowem, zakochani niemalże w swoich panach, w swoich pracodawcach, w swoich właścicielach czasami. I największą radość, jaką można im sprawić, to wydać im jakieś polecenie. I tak dlatego ci wszyscy służący w Nawłoci są tacy szczęśliwi z powodu tego, że mogą obsługiwać swoich pracodawców. Tak? Cezary Baryka w czasie, to chyba była pierwsza impreza, popił sobie trochę, zaszumiało mu w głowie, ale w pewnym momencie dostał, jak to dzisiaj się mówi, takiego flashbacku z czasów rewolucji. Wyciągnął rękę w kierunku Hipolita, zaczął mu krzyczeć do ucha: uważaj na swoich służących, jeszcze przyjdzie jakiś taki czas, że ci ludzie wyciągną cię do ogrodu i ci łeb rozwalą, ponieważ jesteś od nich bogatszy, masz srebrną papierośnicę, wszystkich rozstrzelają, rozsiekają siekierami i dopiero wtedy się dopiero otrząśniecie. Oczywiście Cezary Baryka tutaj musi zmierzyć się ze swoim koszmarem, z którym miał do czynienia w prawdziwym życiu kilka lat wcześniej, wtedy kiedy przez Baku przetaczała się rewolucja i to mu się przypomniało, a więc patrzył na tych służących z taką narastającą niepewnością, tak? Czy ci ludzie, czy tych wesołych i serdecznych ludzi będzie stać na to, żeby chwycić właścicieli, czyli Wielosławskich, za mordy i ich zamordować, tak? I to takie wrażenie Cezarego nie chce opuścić zbyt szybko. Ale potem się okazuje, że Cezary Baryka wrasta w ten rytm życia w Nawłoci. No a jaki ten rytm życia jest? Kiedy swoim uczniom czytam bardzo znany fragment z Przedwiośnia opisujący dobowy rytm tych, nie, może nie arystokratów, ale ziemian, no to wychodzi na to, że ci ludzie budzą się po to, żeby jeść, jedzą po to, żeby się dobrze bawić, dobrze bawią się, żeby zgłodnieć, Są głodni, a więc jedzą i kładą się spać po to, żeby nabrać znowu siły do tego, żeby kolejnego dnia robić dokładnie, dokładnie to samo. A więc mamy taką powtórzoną, niemalże lustrzane odbicie tego, jak zostali arystokraci opisani w lalce przez Prusa. A więc na Nawłoci panuje przepych, dostatek, niczego tym ludziom nie brakuje. Mamy komfort, który rzuca się na każdym oku, mamy beztroskie życie. Jedyne zajęcie tych ludzi to jest oczywiście jedzenie, spacery, bale, polowania, spotkania towarzyskie, gry w karty, krótkie, niezobowiązujące albo momentami bardzo zobowiązujące i kłopotliwe romanse, ale krótko mówiąc, ta niezakłócona sielanka może sobie trwać obojętnie, czy Polska jest pod zaborami, czy nie jest pod zaborami. To też jest bardzo ważna kwestia. Wydawać się może, że rodzina Wielosławskich i w ogóle cała Nawłoć, tak, żyje sobie tak nieco wycięta z rzeczywistości. To znaczy ci ludzie żyli pewnie tak samo pod koniec XIX wieku, na początku XX wieku i po odzyskaniu niepodległości. Im było absolutnie wszystko jedno, czy Polska jest w zaborze takim, siakim czy owakim, ponieważ ich życie w żaden sposób się nie zmieniało, nie zmieniłoby się. Tak? Tak samo mieliśmy w przypadku arystokratów opisanych w lalce. Prus nie wydaje się, żeby chciał nas poinformować o tym, że polscy arystokraci jakoś bardzo mocno cierpią z powodu tego, że żyją w Warszawie, która znajduje się na terenie zaboru rosyjskiego. Cóż dalej? Bardzo ważnym tropem jest tutaj nawiązanie takie, no niech będzie delikatne, do pana Tadeusza. O ile pan Tadeusz stanowi taką afirmację tradycyjnego, konserwatywnego, polskiego modelu kultury związanej z tymi dworkami porozsiewanymi, chociażby na Kresach Wschodnich, ale również tutaj niech będzie, że na terenie tej centralnej Polski, ponieważ Nawłoć gdzieś tam znajduje się w pobliżu Częstochowy bodajże, tak? To Soplicowo u pana Tadeusza, w panu Tadeuszu jest wyidealizowane. Soplicowo jest miejscem szczęścia, dostatku, jest taką Arkadią. Soplicowo jest przestrzenią, która powinna nam się kojarzyć absolutnie, absolutnie pozytywnie. Natomiast Żeromski chyba pokazuje nam kryzys albo krach tego wyobrażenia rzeczywistości. Czas w Nawłoci się zatrzymał, a więc mieszkańcy Nawłoci pielęgnują już dawno wymarłe, wygasłe wzory kultury. Tak? Ten świat już nie może tak dłużej wyglądać, nie może tak dłużej się Nie może tak dłużej być zakonserwowany w tych wzorach rodem z Polski sarmackiej. No i ocena Cezarego Baryki tej rzeczywistości Nawłoci jest dwojaka. Z jednej strony Cezary Baryka zdaje sobie sprawę z tego, że w Nawłoci żyją ludzie mili, serdeczni, towarzyscy, szybko obdarzający innych ciepłymi uczuciami, ale z drugiej strony są to ludzie, którzy są dobrzy dla tych, których lubią. Czyli jeżeli Cezary Baryka przybyłby do Nawłoci jako ktoś, kto w żaden sposób nie jest związany z ich synem, czyli z Hipolitem, no to traktowano by go z większym, o wiele większym dystansem. Tak? I chyba w Cezarym Baryce rodzi się takie potępienie. To miejsce pełne uroku jest zasiedlone przez pasożytów, tak? Przez pasożytów społecznych. Ci ludzie pławią się w dobrobycie, a tymczasem dookoła panuje głód, niedostatek, nędza, zacofanie. W Baryce uruchamiają się na nowo takie społeczne, chciałoby się rzec lewicowe wibracje i przychodzi mu do głowy, że obowiązkiem klas tych posiadających powinna być troska o poprawę losu tych najbiedniejszych, a nie myślenie tylko i wyłącznie o tym, w jaki sposób się <laughs> najeść, napić, żeby się nie zrobiło niedobrze. W Nawłoci Cezarego Barykę spotykają jeszcze po raz pierwszy przygody natury erotycznej. Czyli Cezary Baryka zaczyna romansować z niejaką Laurą. Laura niejaka Kościeniecka. Laura jest związana już z innym mężczyzną, z Barwickim, ale Cezary Baryka sobie niczego z tego nie robi, tylko rzuca się w wir tego romansu. To bardzo mocno komplikuje mu pobyt w Nawłoci i ostatecznie doprowadza do tego, że musi się z Nawłoci wynieść, ponieważ staje się persona non grata, czyli osobą niepożądaną w tym miejscu. Jego przyjaciel Hipolit Wielosławski ma mu za złe, że spaprał sobie tak dobrze zapowiadające się życie, ponieważ już planowano, żeby przepisać Cezaremu Baryce na własność wieś Chłodek i ożenić Cezarego Barykę z Karoliną. No ale Karolina, wiemy, że Karolina zostanie otruta, najprawdopodobniej przez Wandę i ten węzeł taki erotyczno-uczuciowy sprawi, że Cezary Baryka będzie musiał w niesławie opuścić miejsce, w którym po raz pierwszy od dawna mógł poczuć się dobrze. A więc zapamiętajcie sobie, Nawłoć jest spoko dla tych, którzy lubią nic nie robić i Nawłoć jest bardzo fajną przestrzenią dla tych, którzy mają oczy zamknięte na rzeczywistość, która jest brudna, brzydka i trzeba być odrobinę chociaż pracowitym, żeby tę rzeczywistość zacząć organizować na nowo. Natomiast Nawłoć będzie nie do zniesienia dla takich ludzi jak Cezary Baryka, którzy chcą coś robić, których rozpiera energia, którym o coś w życiu chodzi. I dlatego tylko i wyłącznie, nie, może nie tylko i wyłącznie, ale właśnie dlatego Cezary Baryka musi, tak, z tej Nawłoci uciec po to, żeby dalej poszukiwać jakiejś idei, która go będzie pchała do dalszego rozwoju. No więc mam nadzieję, że to jakoś wam poukładałem w głowach. Trzymajcie się, pozdrawiam, jeżeli uważacie moje dzieła, moje działania za jakiś za sensowne i takie pomocne, możecie mnie wesprzeć wchodząc w link znajdujący się w opisie tego materiału. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia.